Fake czy nie fake? Dzisiaj sprawdzimy, czy ten Charizard i te karty, które tutaj mam, są prawdziwe, czy jednak są fałszywe. Dowiemy się, jakimi sposobami sprawdzać karty, aby można było w bardzo łatwy sposób odróżnić fejki od prawdziwych. Mamy tutaj takie karty jak Charizard, Charizard, je zostawimy na sam koniec. I mamy tutaj różnorakie karty. Na pierwszy rzut oka część tych kart już wygląda dość podejrzanie. Oczywiście chętnie chciałbym, żebyście też w komentarzach podali swoje metody na odróżnienie kart fejków od prawdy. Dobra, mamy oto takie karty. Krok pierwszy. Bierzemy sobie kartę, którą mamy z boostera i jesteśmy w 100% pewni, że ta karta jest oryginalna. I w pierwszej kolejności, jak widzicie, ta karta jest zupełnie inna w dotyku i to nawet widać, że tu jest akurat X, ale widać, że ona ma rowki. Kolejną rzeczą, jaką możemy sprawdzić, jest na przykład tył karty. Bardzo łatwo można odrzucić fejki od prawdziwych przez same tyły. Zobaczcie. Bierzemy sobie tutaj kilka z tych kart, które tam zapodałem. I od razu widać, że oryginał jest w zupełnie innym kolorze. Kolejnym z etapów fejków jest ich wielkość. Patrzcie. Karta fejkowa przyłożona do karty oryginalnej jest, no ta akurat jest zdecydowanie mniejsza. Ale zdarza się, że są tam milimetry. One muszą być identyczne. Karta do karty musi być identyczna. Kolejnym z motywów, jak możemy sprawdzić, to możemy ją sprawdzić taką oto armatą. Możemy to sprawdzić światłem telefonu. No. Ja mam tutaj światełko takie zwykłe. Zobaczcie. Oryginalne. Blokuje światło. Starsze sety blokują troszeczkę to światło gorzej, ale jeżeli w starszych setach jesteśmy w stanie, patrzcie, nie przepuszcza. Bardzo duża szansa, że ten Charizard jednak jest oryginalny. Nic nie przepuszcza. A zobaczmy sobie na karty inne, które odłożyłem. Wow. Wow. Do zobaczenia i subskrybujcie, bo motywuje mnie to do nagrywania kolejnych odcinków. Była trochę przerwa. No i cześć.